Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że w chwilach pozornej spokoju nagle ogarnia cię wybuch gniewu? A może zaskoczyły cię mroczne myśli, które wydają się należeć do kogoś innego, ale pojawiają się w twoim umyśle? Jest to pierwszy znak niebezpiecznego zjawiska, które Arthur Schopenhauer, filozof pesymizmu, określiłby jako najbardziej oczywisty przejaw wewnętrznej niewoli, nieuznany cień. Chociaż współczesna psychologia zawdzięcza sformułowanie tej koncepcji Carlowi Jungowi, to Schopenhauer położył podwaliny pod zrozumienie, co oznacza bycie na łasce nieświadomych sił, które po cichu kierują twoim życiem. Cień reprezentuje wszystko, czego nie chcesz w sobie dostrzec. Impulsy, pragnienia i cechy, które są sprzeczne z idealizowanym obrazem, który kultywujesz. Zaprzeczając tym aspektom, nie eliminujesz ich, a jedynie wypychasz do podziemnego świata, gdzie rosną w zniekształconej formie i zyskują nieproporcjonalną siłę. Dla Schopenhauera, którego filozofia opiera się na tyranii woli, zaprzeczanie to stanowi najgłębszą z ludzkich iluzji. W swoim wielkim dziele Świat jako wola i przedstawienie opisuje, jak jesteś nieustannie pod jarzmem ślepej i irracjonalnej siły, woli, która popycha cię ścieżkami, których twój rozum często nie zna. Kiedy nie rozpoznajesz cienia, stajesz się podwójnym niewolnikiem. Woli, która cię porusza, i ignorancji co do tego, co naprawdę cię porusza. W tej sytuacji tkwi bolesna ironia, którą Schopenhauer trafnie uchwycił. Im bardziej starasz się zaprzeczyć pewnym aspektom siebie, tym bardziej te aspekty determinują twoje zachowanie. To tak, jakby próbować powstrzymać wodę z rzeki przed dotarciem do oceanu. Po prostu znajdzie ona alternatywne drogi, często bardziej destrukcyjne. To, co sprawia, że nieuznany cień jest tak niebezpieczny, to właśnie jego niewidzialność dla twoich oczu. Podczas gdy wierzysz, że działasz z szlachetnych i świadomych powodów, często kierują tobą podświadome impulsy, których nie znasz. To tak, jakbyś jechał z zawiązanymi oczami, przekonany, że doskonale widzisz drogę. W ujęciu Schopenhauera jest to podwójna iluzja. Po pierwsze, iluzja, że nie kieruje tobą ślepa i irracjonalna wola. Po drugie, iluzja, że w pełni znasz motywy swoich działań. Z tego podwójnego oszustwa rodzą się osobiste tragedie, które Schopenhauer obserwował z taką klarownością, związki zniszczone przez irracjonalną zazdrość, obiecujące kariery zrujnowane przez autodestrukcyjne impulsy, całe życie pochłonięte przez nałogi, które sumienie potępia, ale potajemnie podsyca. Zatrzymaj się teraz i zastanów się, z jakimi aspektami swojej osobowości unikasz konfrontacji. Jakie emocje lub myśli sprawiają ci tak wielki dyskomfort, że wolisz udawać, że nie istnieją. Unikając konfrontacji z nimi, pozwalasz im działać w cieniu, wolne od kontroli sumienia. Dla Schopenhauera jest to preludium do nieuniknionego cierpienia, ponieważ to, czego nie chcesz poznać w sobie, ostatecznie ujawni się w zniekształconej i potencjalnie destrukcyjnej formie.
Filozof zauważyłby, że twoja wolność, jeśli w ogóle istnieje, polega właśnie na konfrontacji z tym, co wolisz ignorować. Nie ma ucieczki od woli, powiedziałby, ale istnieje możliwość wyciągnięcia jej na światło dzienne i tym samym ograniczenia jej tyranicznej władzy nad twoim życiem. Nieuznany cień objawia się subtelnymi symptomami, których być może już doświadczyłeś. Nieproporcjonalną irytacją z powodu błędów innych, które odzwierciedlają twoje własne słabości. Niewytłumaczalną atrakcją do osób, które uosabiają to, co tłumisz w sobie. Surowym osądem zachowań, które potajemnie sam również manifestujesz. Są to oznaki działania cienia, który manipuluje twoją percepcją i działaniami, nie zdając sobie z tego sprawy. W ujęciu Schopenhauera jest to ślepa wola przejmująca kontrolę, podczas gdy ty zachowujesz iluzję autonomii. Im bardziej ignorujesz te oznaki, tym bardziej stajesz się podatny na najniebezpieczniejszy aspekt ludzkiej psychologii – tyranię nieznanego nad znanym. W dziewiętnastym wieku, kiedy świat intelektualny był poruszony nowymi odkryciami naukowymi i filozoficznymi, Arthur Schopenhauer pozostawał w izolacji w swoim małym mieszkaniu we Frankfurcie, obserwując ludzkość przenikliwym i często bezlitosnym spojrzeniem. To właśnie tam rozwinął swoją wizję tyranii woli, tej ślepej siły, która według niego popycha wszystkie żywe istoty w kierunku pragnień, które nigdy nie mogą zostać w pełni zaspokojone. To, co dziś rozpoznajesz jako cień, termin ukuty później przez Junga, Schopenhauer już wcześniej zidentyfikował jako bezpośrednią manifestację tej woli, gdy nie jest ona rozpoznawana przez świadomość. Potężny przykład tego zjawiska można znaleźć w tragicznej historii Friedricha Nietzschego, początkowo gorliwego ucznia Schopenhauera. Chociaż Nietzsche później odszedł od swojego filozoficznego mistrza, jego życie doskonale ilustruje niebezpieczeństwo związane z nierozpoznanym cieniem. W miarę jak Nietzsche zagłębiał się w swoje coraz bardziej intensywne i prowokacyjne pisma, coś działo się w jego wnętrzu, czego sam nie chciał dostrzec. Jego zjadliwe ataki na chrześcijaństwo, proklamowanie śmierci Boga i poszukiwanie tego, co ponadczłowiecze, można postrzegać z perspektywy Schopenhauera jako przejawy wewnętrznego cienia, który rozrastał się w niekontrolowany sposób. Ostateczny upadek Nietzschego w Turynie, kiedy to objął maltretowanego konia, a następnie pogrążył się w szaleństwie na jedenaście lat, zostałby zrozumiany przez Schopenhauera jako moment, w którym cień ostatecznie przejął całkowitą kontrolę. Ślepa wola, działająca poprzez nierozpoznany cień, ostatecznie pochłonęła sam rozum, który próbował ją zaprzeczyć. Czy dostrzegasz podobieństwa do własnych doświadczeń? Chwile, w których ignorowałeś sygnały ostrzegawcze, odsuwając od siebie niewygodne spostrzeżenia na swój temat, tylko po to, aby zobaczyć, jak powracają one w jeszcze większym nasileniu? Ta narracja nie ogranicza się do postaci historycznych. W swoich pismach Schopenhauer często wspominał, jak na ulicach Frankfurtu był świadkiem, Jak zwykli ludzie byli porywani przez namiętności, których nie rozumieli. Nieustanne dążenie do bogactwa, pozycji społecznej lub uznania. Wszystko to przejawy woli działającej poprzez niezintegrowany cień. Obserwowałby w tobie to samo zjawisko, nie jako indywidualną wadę, ale jako uniwersalny warunek ludzkiej egzystencji. Być może warto zapisywać w osobistym dzienniku sytuacje, w których czułeś się zdany na łaskę sił, których w pełni nie rozumiesz. Opisz niedawną sytuację, w której zareagowałeś nieproporcjonalnie na jakąś drobną prowokację lub codzienną sytuację. Co ta reakcja mówi o aspektach siebie, z którymi wolisz się nie konfrontować? Wykonując to ćwiczenie, rozpoczynasz proces, który Schopenhauer uznałby za pierwszy krok do jakiejkolwiek możliwości wyzwolenia. Uznanie, że tyrania istnieje i że działa głównie poprzez to, czego nie chcesz dostrzec. Ale czym dokładnie jest ten nieuznany cień, gdy spojrzy się na niego przez filozoficzną soczewkę Schopenhauera? Nie jest to tylko pojęcie psychologiczne, ale bezpośredni przejaw tego, co nazwał wolą, irracjonalnym i ślepym podłożem, które stanowi istotę wszelkiego istnienia. W Świecie jako woli i przedstawieniu Schopenhauer stwierdza, że wszystko, co istnieje, jest z jednej strony przedstawieniem, światem takim, jakim go postrzegasz, a z drugiej strony wolą, siłą napędową wszystkich przejawów. Cień byłby zatem punktem, w którym ta uniwersalna wola przejawia się w twojej indywidualnej istocie w formach, które świadomie odrzucasz. Cień ten ma strukturę dynamicznego rezerwuaru, który zawiera wszystko, co w ciągu swojego życia uznałeś za niepasujące do twojego obrazu siebie. Obejmuje on agresywne impulsy, które są sprzeczne z twoim ideałem serdeczności, pragnienia seksualne, które podważają twoje pojęcie moralności, ambicje, które wydają się zbyt egoistyczne, by je przyznać. W ujęciu Schopenhauera są to przejawy woli, które twoja świadomość próbuje stłumić, ale które nadal istnieją i wpływają na twoje zachowanie właśnie dlatego, że odmawiasz uznania ich za integralną część swojej istoty. Niemiecki filozof twierdziłby, że ten proces represji jest nie tylko bezcelowy, ale także zasadniczo niebezpieczny. Demes Parerga i Paralipomena pisze, że człowiek może robić co chce, ale nie może chcieć co chce. Sformułowanie, które doskonale oddaje tyranię woli działającej w cieniu. Możesz wierzyć, że kontrolujesz swoje działania, ale nie kontrolujesz pragnień i impulsów, które motywują te działania. Im bardziej próbujesz je stłumić, tym bardziej ujawniają się one w zniekształcony i potencjalnie destrukcyjny sposób. Współczesne badania w dziedzinie neuronauki w zaskakujący sposób potwierdzają intuicję Schopenhauera. Badania z wykorzystaniem obrazowania mózgu pokazują, że obszary mózgu związane z podświadomym podejmowaniem decyzji są często aktywowane na kilka sekund przed zarejestrowaniem jakiejkolwiek aktywności przez obszary związane ze świadomością.
Mówiąc prościej, twój mózg podjął już decyzję, zanim masz wrażenie, że ją podejmujesz. Te dane empiryczne potwierdziłyby główną tezę Schopenhauera. Wola poprzedza i determinuje świadomość, a nie odwrotnie. Jeszcze bardziej niepokojące jest to, gdy weźmie się pod uwagę przejawy cienia w codziennym życiu. Ujawnia się on, gdy powtarzasz autodestrukcyjne wzorce zachowań, nawet po tym, jak przysiągłeś sobie, że nigdy więcej ich nie powtórzysz. Pojawia się, gdy przypisujesz innym cechy, których nie chcesz dostrzec w sobie, tworząc wrogów tam, gdzie być może istnieją tylko lustra. Objawia się w zjawisku, które Jung nazwał później synchronicznością, znaczącymi zbiegami okoliczności, które według Schopenhauera byłyby wyrazem fundamentalnej jedności woli, przekraczającej pozorne bariery między jednostkami. Najbardziej niebezpieczną cechą cienia jest jego zdolność do pozostawania niewidzialnym dla ciebie. Jak zauważył Schopenhauer, wola jest ślepa, ale niezwykle potężna. Działając poprzez nieuznany cień, prowadzi cię on ścieżkami, których ostatecznego celu nie znasz, jednocześnie utrzymując iluzję kontroli i autonomii. To tak, jakbyś był porwany przez morski prąd, wierząc, że pływasz swobodnie. Wypróbuj to ćwiczenie już dziś. Przez cały dzień obserwuj swoje automatyczne osądy dotyczące innych osób. Za każdym razem, gdy złapiesz się na krytykowaniu kogoś w myślach, zadaj sobie pytanie: jakiego aspektu siebie unikam poprzez tę krytykę? Ta prosta praktyka, zainspirowana filozofią Schopenhauera, może zacząć oświetlać zakamarki cienia, które do tej pory pozostawały wygodnie w ukryciu. Niebezpieczeństwa związane z nieuznanym cieniem wykraczają daleko poza zwykły przejściowy dyskomfort. Dla Schopenhauera stanowią one prawdziwe egzystencjalne pułapki, z których rzadko można uciec bez głębokich blizn. Pierwszym i najbardziej bezpośrednim z tych niebezpieczeństw jest to, co opisałby jako życie w ciągłej sprzeczności. Wierzysz, że jesteś jedną osobą, zachowujesz się jak inna i ponosisz konsekwencje obu tożsamości, nie rozumiejąc źródła tego konfliktu. Wyobraź sobie budowę domu na fundamentach, które celowo ignorujesz. Zawalenie się jest nie tylko możliwe, ale nieuniknione. Ten wewnętrzny konflikt często objawia się jako chroniczne poczucie nieadekwatności, którego możesz doświadczać. Bez względu na to, jak wielki sukces osiągniesz w świecie zewnętrznym, wewnętrznie pozostaje poczucie oszustwa, jakby w każdej chwili mogło zostać zdemaskowane. Schopenhauer uznałby to za bezpośredni skutek fragmentacji spowodowanej niezintegrowanym cieniem. Część ciebie zna prawdę, której świadomość uparcie zaprzecza. Ta ciągła dysonans jest nie tylko psychicznie wyczerpująca, ale także zasadniczo sprzeczna z możliwością osiągnięcia trwałego spokoju wewnętrznego. Innym znaczącym zagrożeniem jest to, co Schopenhauer nazwałby przeniesieniem cierpienia. Kiedy odmawiasz konfrontacji z mrocznymi aspektami własnej osobowości, nieuchronnie rzutujesz je na świat zewnętrzny. Rezultatem jest zniekształcona rzeczywistość, w której inni są obarczani odpowiedzialnością za ból, który w istocie ma swoje źródło w twoim własnym rozdwojeniu. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się wielokrotnie obwiniać partnerów, współpracowników lub członków rodziny za błędy, które w chwilach szczerości uznałbyś również za swoje? To właśnie działa cień, zamieniając twój świat w pole bitwy, na którym walczysz z wrogami, którzy są ostatecznie projekcjami twoich własnych, nierozpoznanych części. Trzecim i być może najbardziej niszczycielskim zagrożeniem jest to, co Schopenhauer nazwałby kompulsywnym powtarzaniem cierpienia. Nieuznany cień tworzy automatycznie powtarzające się wzorce zachowań, często odtwarzając wcześniejsze traumy i bóle w nowych formach. Możesz zmienić miasto, pracę lub związek, ale dopóki cień pozostaje nieuznany, te same wzorce będą cię śledzić jak cicha klątwa. Życie powtarza się jak zegar bez wskazówek, napisałby, zawsze wyznaczając tę samą godzinę cierpienia dla tych, którzy nie chcą spojrzeć na wewnętrzny mechanizm. Dla współczesnego człowieka zagrożenia te przejawiają się w szczególnie podstępny sposób. Współczesna kultura, kładąca nacisk na wizerunek i zewnętrzny sukces, tylko potęguje tendencję do tłumienia aspektów uważanych za niepożądane. Jesteś nieustannie zachęcany do budowania wyidealizowanej wersji siebie w mediach społecznościowych, w pracy i w relacjach. Wersji, która z konieczności wyklucza i tłumi istotne części tego, kim naprawdę jesteś. Im większa rozbieżność między wyobrażeniem a rzeczywistością wewnętrzną, tym potężniejszy staje się cień i tym bardziej destrukcyjne jest jego ewentualne ujawnienie. Poświęć chwilę na refleksję. Ile z niepokoju, który odczuwasz na co dzień, może wynikać z ciągłego wysiłku, aby stłumić te aspekty siebie, które uważasz za nie do przyjęcia? Które relacje w twoim życiu ucierpiały, ponieważ rzutowałeś swój nieuznany cień na inną osobę? Podziel się tymi refleksjami z kimś, komu ufasz. Sam akt werbalizacji tych spostrzeżeń stanowi już znaczący krok w kierunku zmniejszenia tyranicznej władzy cienia nad twoim życiem. Pomimo pozornie pesymistycznej wizji Schopenhauera, jego filozofia oferuje zaskakująco praktyczne sposoby na zintegrowanie cienia i zminimalizowanie jego destrukcyjnych skutków. Pierwszym z nich, i być może najbardziej dostępnym, jest to, co nazwał kontemplacją estetyczną. Kiedy całkowicie oddajesz się doświadczeniu dzieła sztuki, czy to muzyki, literatury, czy sztuk wizualnych, następuje tymczasowe zawieszenie dominacji woli. W takich momentach przestajesz być oddzielną jednostką, dręczoną pragnieniami i lękami, a stajesz się czystym podmiotem poznającym, wolnym od ograniczeń indywidualnej woli. Aby zmierzyć się ze swoim cieniem, spróbuj poświęcić trzydzieści minut dziennie na głęboką kontemplację dzieła sztuki, które rezonuje z mrocznymi aspektami twojej psychiki. Nie jest to zwykła rozrywka, ale praktyka niemal medytacyjna, którą Schopenhauer uznałby za terapeutyczną. Melancholijny utwór muzyczny może na przykład pozwolić ci nawiązać kontakt z własnymi skłonnościami depresyjnymi, nie dając się im pochłonąć. Sztuka tragiczna w szczególności zapewnia bezpieczny kontakt z aspektami cienia, które w innym przypadku byłyby zbyt groźne, aby zmierzyć się z nimi bezpośrednio. Drugą schopenhauerowską drogą do integracji cienia jest praktyka współczucia. We O podstawach moralności argumentuje on, że współczucie pojawia się, gdy uznajemy, że separacja między istotami jest iluzoryczna. Wszyscy dzielimy tę samą fundamentalną wolę, to samo istotne cierpienie. Kiedy kierujesz to zrozumienie na siebie, możesz spojrzeć na swoje ciemne strony nie z osądem, ale z takim samym współczuciem, jakie okazałbyś innej cierpiącej istocie. Zacznij od wyrobienia sobie nawyku mówienia do siebie tak, jak mówiłbyś do bliskiego przyjaciela borykającego się z trudnościami. Zamiast potępiać swoje wady i mroczne impulsy, obserwuj je z życzliwością i ciekawością. Prawdziwa samoświadomość, napisałby Schopenhauer, rodzi się nie z oskarżenia, ale ze zrozumienia. To współczujące podejście nie oznacza pobłażliwości lub tolerancji dla destrukcyjnych zachowań, ale tworzy bezpieczną przestrzeń niezbędną do stopniowego uświadamiania sobie i integrowania cienia zamiast jego tłumienia. Trzecia i najbardziej radykalna droga proponowana przez Schopenhauera obejmuje to, co nazwał zaprzeczeniem woli życia, formę ascetyzmu inspirowaną tradycjami wschodnimi, takimi jak buddyzm i hinduizm. Chociaż uważał tę drogę za dostępną tylko dla nielicznych, wyjątkowych osób, można dostosować tę zasadę poprzez umiarkowane praktyki świadomego wyrzeczenia się. Regularnie rezygnuj z małych pragnień, nie w celu samokarania, ale jako ćwiczenie wolności od tyranii woli. Spróbuj na przykład obserwować intensywne pragnienie jedzenia, uwagi, uznania, bez natychmiastowego zaspokajania go. Celem nie jest represja, która tylko wzmacnia cień, ale świadoma obserwacja, która stopniowo rozprasza kompulsywną moc pragnienia. Człowiek wolny, napisał Schopenhauer, to nie ten, który zaspokaja wszystkie pragnienia, ale ten, który wybiera, które pragnienia będą rządzić jego postępowaniem. Praktycznym ćwiczeniem, które można rozpocząć już dziś, jest dziennik cienia. Poświęć kilka minut dziennie na zapisywanie myśli, impulsów lub pragnień, które normalnie byś stłumił lub zaprzeczył. Pisz bez cenzury i bez osądzania, po prostu obserwując to, co się pojawia. Z czasem zaczną się ujawniać wzorce, a to, co wcześniej wydawało się groźne i obce, stopniowo stanie się rozpoznawalną częścią twojej psychicznej całości. Rozpocznij to ćwiczenie już dziś wieczorem i obserwuj, jak w ciągu kilku tygodni zmienia się twoja relacja z cieniem.
Uznanie i integracja cienia to nie tylko proces indywidualnego rozwoju, ale ma również głębokie implikacje dla całego społeczeństwa. Schopenhauer, uważny obserwator kondycji ludzkiej, zauważyłby, jak nierozpoznane cienie poszczególnych osób wzmacniają się i przeplatają, tworząc coś, co moglibyśmy nazwać zbiorowym cieniem. Żyjesz w świecie, w którym najbardziej destrukcyjne aspekty ludzkości, wojny, prześladowania, niszczenie środowiska, można rozumieć jako wielkoskalowe przejawy tego, czego każda osoba nie chce dostrzec w sobie. Skrajne polaryzacje, których jesteś świadkiem we współczesnej scenie politycznej, doskonale ilustrują to zjawisko. Kiedy całe grupy rzucają swoje cienie na ideologicznych przeciwników, racjonalna debata staje się niemożliwa, zastąpiona wzajemną demonizacją, która tylko pogłębia podziały. Schopenhauer postrzegałby to jako ślepą wolę działającą na skalę społeczną. Im bardziej stanowczo odrzucasz cień w sobie, tym bardziej gwałtownie rzutujesz go na innego, zamieniając go w pojemnik wszystkiego, czego nie chcesz uznać za część własnego człowieczeństwa. Ci nieliczni, którzy potrafią zmierzyć się ze swoimi cieniami i zintegrować je, stają się zatem agentami transformacji społecznej, nawet jeśli nie zajmują formalnych stanowisk władzy. Schopenhauer opisałby ich jako nosicieli jasności umysłu, ludzi, których wewnętrzna uczciwość czyni ich odpornymi na zbiorowe projekcje i zdolnymi do spojrzenia poza wspólne iluzje. W świecie zdominowanym przez ślepą wolę, osoby te stanowią wyspy świadomości, które samym swoim istnieniem podważają status quo. Możesz zapytać, jak stać się jednym z tych nosicieli jasności. Droga do tego niekoniecznie wymaga wielkich gestów lub publicznych deklaracji, ale zaczyna się od odmowy udziału w zbiorowej projekcji cienia. Kiedy powstrzymujesz się od demonizowania tych, którzy myślą inaczej, kiedy opierasz się impulsowi szukania kozłów ofiarnych dla złożonych problemów, skutecznie przerywasz cykl projekcji, który podsyca najbardziej destrukcyjne konflikty społeczne. Postawa ta nie jest jednak pozbawiona pułapek. Jedną z nich, którą Schopenhauer szybko by zidentyfikował, jest ryzyko izolacji. Odmawiając udziału w zbiorowych projekcjach, możesz stopniowo odsuwać się od dominujących narracji, które spajają społeczeństwo. Skutkiem tego może być poczucie nieprzynależności, rodzaj wewnętrznego wygnania, które choć filozoficznie owocne, może być emocjonalnie przygnębiające. Inną pułapką byłoby to, co w języku współczesnym moglibyśmy nazwać arogancją duchową, tendencją do uważania się za lepszego od innych, ponieważ zmierzyłeś się z aspektami cienia, których większość unika. Schopenhauer, pomimo własnej skłonności do intelektualnego elitaryzmu, ostrzegałby przed taką postawą, przypominając, że integracja cienia jest procesem ciągłym, nigdy całkowicie zakończonym. Samowiedza, powiedziałby, nie jest celem, do którego należy dążyć, ale drogą, którą należy podążać w nieskończoność. Aby podtrzymać tę podróż, poszukaj społeczności praktykujących filozofię, grup ludzi zaangażowanych w samowiedzę i autentyczny dialog. Można je znaleźć zarówno w kontekstach tradycyjnych, takich jak kręgi studiów filozoficznych, jak i w bardziej współczesnych środowiskach, takich jak fora internetowe poświęcone filozofii praktycznej lub grupy medytacyjne. Najważniejsze jest znalezienie przestrzeni, w których szczere badanie kondycji ludzkiej jest cenione ponad dogmatami lub wygodnymi pewnikami. Podziel się swoim doświadczeniem konfrontacji z cieniem w tych społecznościach. Wyrażając swoje odkrycia i trudności, nie tylko utrwalasz własne zrozumienie, ale potencjalnie wyzwalasz podobne spostrzeżenia u innych. W ten sposób twoja indywidualna praca nad integracją cienia wykracza poza sferę osobistą i przyczynia się, choćby w niewielkim stopniu, do ewolucji zbiorowej świadomości. Celu, który choć nie został wyraźnie sformułowany przez Schopenhauera, byłby zgodny z jego wizją współczucia jako jedynego autentycznego fundamentu moralności. Po tej podróży przez filozofię Schopenhauera i jego stosunek do nieuznawanego cienia należy teraz uznać, że prawdziwa praca dopiero się zaczyna. To, co odkryłeś, nie jest nieuniknionym przekleństwem, ale zaproszeniem do jasności umysłu. Cień, ten budzący tak wielki strach aspekt psychiki, nie jest twoim wrogiem, ale integralną częścią twojej całości jako człowieka. Schopenhauer ze swoją pesymistyczną przenikliwością paradoksalnie oferuje wyzwalającą wizję. Uznając tyranię ślepej woli działającej poprzez cień, robisz pierwszy krok do jej przekroczenia. Droga nie zapowiada się łatwa. Jak widziałeś, integracja cienia wymaga odwagi, aby zmierzyć się z aspektami siebie, które na pierwszy rzut oka mogą być niepokojące, a nawet odrażające. Wymaga gotowości do porzucenia wygodnej iluzji, że jesteś tylko tym, co aprobuje twoja świadomość. Wymaga pokory, aby uznać, że wiele twoich działań i wyborów jest motywowanych siłami działającymi poza zasięgiem twojej świadomości. I co może być największym wyzwaniem, wymaga współczucia, aby przyjąć te mroczne części nie jako obcych najeźdźców, ale jako wygnane fragmenty własnego człowieczeństwa. Uznanie cienia zasadniczo zmienia twój stosunek do cierpienia. Według Schopenhauera cierpienie jest nieuniknione. Jest bezpośrednim wynikiem nienasyconej woli, która nigdy nie znajduje trwałego zaspokojenia. Jednak kiedy rozpoznajesz źródło tego cierpienia, kiedy rozumiesz mechanizmy woli działające poprzez cień, ta wiedza stanowi już formę wyzwolenia. Nie oznacza to, że cierpienie ustaje, ale zmienia się twój stosunek do niego. Przestajesz być nieświadomą ofiarą niezrozumiałych sił i stajesz się świadomym obserwatorem procesu, który choć bolesny, może być stopniowo integrowany ze świadomością.
Możesz zadawać sobie pytanie, skąd mam wiedzieć, czy robię postępy na tej drodze integracji cienia? Schopenhauer odpowiedziałby, że najbardziej wiarygodną wskazówką jest rosnąca zdolność dostrzegania iluzji, zarówno własnych, jak i zbiorowych. W miarę jak cień jest integrowany, stajesz się mniej podatny na automatyczne projekcje, mniej skłonny do nieproporcjonalnych reakcji, mniej podatny na manipulacje zewnętrzne. Rozwijasz to, co w języku współczesnym moglibyśmy nazwać odpornością psychiczną. Nie sztywną zbroją chroniącą przed doświadczeniem, ale świadomą elastycznością wobec niego. Ta podróż nie musi być samotna. Podziel się swoimi odkryciami z innymi, którzy również poszukują większej jasności na temat kondycji ludzkiej. Komentuj swoje doświadczenia na forach poświęconych filozofii praktycznej lub psychologii głębi. Poszukaj grup studyjnych poświęconych Schopenhauerowi lub Jungowi, gdzie możesz rozmawiać z podobnie myślącymi osobami na te fundamentalne tematy. Cień paradoksalnie może stać się punktem autentycznego ludzkiego połączenia, gdy zostanie uznany za stan powszechny, a nie indywidualną wadę. Zapoznaj się również z bogatą literaturą, która powstała na podstawie intuicji Schopenhauera. Oprócz jego własnych dzieł, takich jak Świat jako wola i przedstawienie oraz Parerga i Paralipomena, znajdziesz cenne opracowania późniejszych autorów, takich jak Jung, Hillman i inni, którzy pogłębili badania nad cieniem i jego przejawami. Filmy i kursy online poświęcone filozofii pesymistycznej lub psychologii głębi mogą również oferować wzbogacające perspektywy dla procesu samopoznania. Zawsze pamiętaj, praca z cieniem nie jest celem, który należy osiągnąć, ale drogą, którą należy przebyć. Nie ma punktu docelowego, w którym można by stwierdzić, teraz mój cień jest całkowicie zintegrowany. Istnieje natomiast ciągły proces rozpoznawania, akceptacji i integracji, który pogłębia się z czasem. I w tym procesie tkwi być może jedyna autentyczna wolność, która według Schopenhauera jest dostępna dla człowieka. Nie wyzwolenie od woli, ale świadomość jej istnienia. Już dziś zrób konkretny krok w tym kierunku. Wykorzystaj jedno z ćwiczeń sugerowanych w tym tekście i uważnie obserwuj jego wyniki. Podziel się swoimi doświadczeniami z innymi osobami zainteresowanymi tą ścieżką. Zapisz się do kanałów i forów poświęconych filozofii Schopenhauera i jej współczesnemu znaczeniu. Jak sam filozof przyznałby, wiedza może nie eliminuje cierpienia, ale oświeca drogę przez nie, przekształcając to, co wydawało się nieuniknioną klątwą, w zaproszenie do głębszego samopoznania.